Dom o wielkości około dwustu metrów kwadratowych. Taka studzienka właśnie składa nam się tutaj z trzech kolektorów. Do każdego kolektora są podpięte dwie rurki, czyli do każdego odwiertu. Tutaj dwie rurki idą już do podłączenia do domu, do kotłowni. Właśnie w tym momencie odpowietrzamy układ. Już jest późna godzina, więc nakręcimy przy okazji filmik. Chciałbym Wam pokazać tutaj przyłącze od dolnego źródła. Wszystko jest wyizolowane kauczukiem. W tym miejscu jest zbiornik przeponowy, który służy do wyrównania ciśnienia w dolnym źródle. Pompa gruntowa marki Gejzer jedenaście kilowatów. W środku znajduje się zbiornik dwustulitrowy na ciepłą wodę użytkową. Na górze widzimy następne naczynie przeponowe, które służy do wyrównania ciśnienia właśnie w tym zbiorniku na ciepłą wodę użytkową. Jeszcze jeden zbiornik przeponowy do wyrównania ciśnienia w centralnym ogrzewaniu. W tym miejscu znajduje się rozdzielacz do ogrzewania podłogowego.